To jest mapa myśli, a nie żaden sen na jawie. Stawiam nowy cel i wykonuję zadanie. Pierwsze płyty, pierwszy tekst, wspomnienia niezapomniane. W muzie nie chodzi o cash, tylko o dobrą zabawę. To jest mapa myśli, a nie żaden sen na jawie. Stawiam nowy cel i wykonuję zadanie. Pierwsze płyty, pierwszy tekst, wspomnienia niezapomniane. W muzie nie chodzi o cash, tylko o dobrą zabawę. Pierwsze teksty, pierwsza epka z ziomami, hip-hop na pętlach. Połączyła nas muzyka, żaden z nas nie może przegrać. Płyta to efekt współpracy, dowód, że w ekipie raźnie. Gdyby nie moje ziomeczki, nie słuchałbyś tego właśnie. Jeden zachęcił do nagrywek, drugi rzucił dobrym bitem, trzeci dał mi wielkie propsy, a czwarty zaperlił płytę. Dzięki wam wróciła wena i niepotrzebna mi przerwa. Teraz jest trochę weselej, no i nie ma smutku w tekstach. I to dzięki wam w muzyce się odnajduję. Chcę każdemu z was powiedzieć szczere dziękuję. I to dzięki wam w muzyce się odnajduję. Chcę każdemu z was powiedzieć szczere dziękuję. To jest mapa myśli, a nie żaden sen na jawie. Stawiam nowy cel i wykonuję zadanie. Pierwsze płyty, pierwszy tekst, wspomnienia niezapomniane. W muzie nie chodzi o cash, tylko o dobrą zabawę. To jest mapa myśli, a nie żaden sen na jawie. Stawiam nowy cel i wykonuję zadanie. Pierwsze płyty, pierwszy tekst, wspomnienia niezapomniane. W muzie nie chodzi o cash, tylko o dobrą zabawę.
Mówił Wiśnia, teraz BUUX ślizga się na bici jak magazyn. Te frazy wywołują paraliż, czaisz, możesz się oddalić, ale to w powietrzu czuwa. To mapa myśli oraz miast, w których gra ta muza. Zostanę przy tych rapsach, nawet jak będę mieć dzieci. Zarzucę na lub wersy, nieważne jaki termin i to się nie zmieni. Tak jak kręcenie ziemi, by nie kumaty to zrozumiał, to jak osiągnąć zenit. Za kolaborację ten płomień w nas nie zgaśnie. Właśnie wjechałeś na hip-hopu stację, uważnie obserwuj. Dla znajomków serwus, bez nerwów, od zawsze na zawsze we krwi sercu.
To jest mapa myśli, a nie żaden sen na jawie. Stawiam nowy cel i wykonuję zadanie. Pierwsze płyty, pierwszy tekst, wspomnienia niezapomniane. W muzie nie chodzi o cash, tylko o dobrą zabawę. To jest mapa myśli, a nie żaden sen na jawie. Stawiam nowy cel i wykonuję zadanie. Pierwsze płyty, pierwszy tekst, wspomnienia niezapomniane. W muzie nie chodzi o cash, tylko o dobrą zabawę.
Mapa myśli, to nie żaden wyścig. Wszystkim dzięki za to, że tutaj jestem. Połączyły nas rymy, nie ten jeden misklik. A więc dalej pisać chcę, mówić stop nie będę, bo tak jak w lepszym być, będę rapem żyć. Wiśnia oraz BUUX tego samego zdania są. Wolę pisać o dobrych rzeczach, aniżeli tych złych, mimo że te złe nasuwają się, mówię naraz stąd. To płynie we mnie głęboko, niczym krew. Gdybym miał przejmować się tym, co mówi reszta, to niczego bym nie nagrał i nie wrzucał, co nie? I żeby się nie powtarzać, mówię wam zatem siema.
To jest mapa myśli, a nie żaden sen na jawie. Stawiam nowy cel i wykonuję zadanie. Pierwsze płyty, pierwszy tekst, wspomnienia niezapomniane. W muzie nie chodzi o cash, tylko o dobrą zabawę. To jest mapa myśli, a nie żaden sen na jawie. Stawiam nowy cel i wykonuję zadanie. Pierwsze płyty, pierwszy tekst, wspomnienia niezapomniane. W muzie nie chodzi o cash, tylko o dobrą zabawę.